Także słuchajcie, obecnie zaczynamy event najlepszy w sumie w FC25, najlepsze karty, które bardzo łatwo jest trafić. Pierwsza paczka 84+ przynosi nam Palinię. Jak na razie mamy totsy z ligi francuskiej Ligue 1, także teraz paczka 10 piłkarzy 82, spokojnie my się dopiero rozgrzewamy. Na pewno dzisiaj trafimy jakiegoś totsa, to się musi dzisiaj wydarzyć, no ta paczka nie była najlepsza, no to trzeba przyznać, tragedia po prostu. I teraz pierwsza paczka 14 piłkarzy ocenie 83+, no i nie ma tego niebieskiego koloru, ale ja na to czekam. Dajcie mi to, cały tydzień nic nie było w tej grze, nie opłacało się grać i w końcu mamy totsy. No jak na razie Rodri 91, no spoko foder. Druga taka paczka 14 razy 83 i mamy, słuchajcie, kartę TOTS. To jest ta karta jakaś fioletowa generalnie. Nie mam pojęcia, czym one różnią się od tych totsów, ale spoko, no jest pierwszy TOTS, tak? To będzie Onununu 92, no karta, która wygląda wybitnie generalnie. 30 tysięcy. I trzecia paczka 14 piłkarzy 83, tym razem niestety nie mamy <laughs> nawet walkoutu zwykłego, złotego, wow. Najlepszą kartą jest Guirassy 84. Także teraz czwarta paczka 14 piłkarzy 83, no poważnie, czemu? Saka 87 i znowu ten Rodri. Także tym razem przygotowałem player picka 85+. Pierwszym wyborem będzie Benzema i drugim będzie, <laughs> mamy kartę TOTS. Busi 92 i zobaczmy, niestety tym razem nie. Ale można powiedzieć, że taką pierwszą kartę TOTS udało się trafić. Panie Busi, który ma 3 playstyle, która kosztuje 50 tysięcy jak na razie. 4 na 4. Pojawiła się nowa ewolucja, do której pasuje Lamine Yamal, który będzie wyglądał w następujący sposób. 5 na 5. No niby spoko, ale chyba mi nie jest potrzebny. Słuchajcie, panie Gejoro za 39 tysięcy ląduje do naszego składu. No kurde, taka karta. No musi być dobra, zobaczcie statystyki. 4 na 5, testujemy ją. Także tak prezentuje się pierwsza ekipa w dzisiejszym odcinku. Oczywiście gramy Division Rivals, bo nie chcę teraz wchodzić w FUT Champions. Dobra, Gejoro wyprowadza akcję, zobaczmy, czy potrafi dobrze podać piłkę. Może być do B. Wow, gdzie ona podaje, co za wariatka. Ej, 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 oj, to będzie bramka Neymara, dokładnie tak, 1-0. Piękne przejęcie do niego, Olmo podanie do Ronaldo, Ronaldo pierwsza piłka, pięknie, szybko odpowiedź. Pięknie, Pedro Neto i po prostu uderzmy, wspaniała akcja, piękne wykończenie 2-1. Oj, Ansu Fati, super podanie do Cristiano Ronaldo, Cristiano Ronaldo, fineska z tego miejsca, nie trafia w bramkę. Serio? Gejoro podanie do Ansu Fatiego, no dobre to było podanie i Ansu Fati po prostu uderzmy, no nie mogę trafić w tą bramkę. Gejoro podanie do Ansu Fatiego, no dobra, było w miarę okej to podanie, Ansu Fati, <laughs> jak tragicznie to. Super, i Ansu Fati w polu karnym, lewa noga, pięknie, to jest właśnie to 5 słabszej nogi, super. Oj, ten Neymar na tym R1 jest naprawdę groźny, <laughs> jeszcze Trivela. Pięknie, Ronaldo, ej, no czerwona kartka, jakim cudem to nie ma faulu, ej. Pięknie, Gross, ale ten Gross jest solidny na tym środku.
Dani Olmo, Ansu Fati, Ansu Fati, lewa noga, no tym razem Casillas to obronił, ale przesunął się tym Casillasem. Oj, super podanie z Frankiego de Jonga i Cristiano Ronaldo w polu karnym. Ronaldo, no ten Gabriel. Cristiano Ronaldo z rzutu wolnego. Casillas, jaka obrona. Dawaj Lewandowski, Lewandowski, który jest tylko tutaj dla ewolucji. Niestety pokonany przez Kinga, ale jeszcze Dani Olmo i Lewandowski. Nie ma bramki. Gareth Bale, wrzutka na Lewandowskiego, Lewandowski tego nie kończy. Oj, Thierry Henry wychodzi sam na sam i po krótkim słupku. Nie wiem, czy wpuszczenie tutaj Roberta Lewandowskiego to był najlepszy. Daniel Olmo do Lewandowskiego, Lewandowski coś tak zbiera i Ansu Fati przewrotka, nie ma gola. Słuchajcie, kolejna paczka 14 piłkarzy ocenie 83+, niestety bez kart Team of the Season, zwykły złoty walkout. Ej, jednak mamy kartę TOTS, tą fioletową na duplikacie, no spoko. Kolejna szósta już paczka 14 piłkarzy ocenie 83+ bez karty. O Jezu, nawet bez walkoutu. 84 najlepszą kartą w tej paczce. Także słuchajcie, kolejny player pick 85+, pierwszy wyborem będzie, jest! Mamy w końcu kartę męską, to jest to Akilunche 92, ale może drugi i może w trzecim niestety nie, ale no mamy tego Totsa, który kosztuje pewnie jakieś 30 tysięcy. 97 driblingu, ma bardzo ciekawa karta. 4 na 4, szkoda. Także tak prezentuje się ekipa drugiego rywala w dzisiejszym odcinku. Jest dość solidnie, Pele, bardzo dobra ekipa. Oj, Dani Olmo, świetne podanie do Ronaldo i Ronaldo, no oczywiście, że Gabriel zablokował, no jaka to jest chora karta. Oj, piękne podanie do Ronaldo i Ansu Fati lobikiem. Tak jest, mamy pierwszą bramkę. Oj, piękne podanie tym razem do Ronaldo i Ronaldo do Ansu Fatiego. Oj, to był bardzo słaby strzał. Ronaldo pięknie 2-0. O, ale wiedziałem, że tu poda jeszcze między nogami Alissona. Pięknie, Dani Olmo. Jeszcze dawaj kurde, co to się stało z tą piłką? No muszę przyznać, że to było ładne, ale Howard musi wszystko popsuć. Pięknie, Pedro Neto, Pedro Neto i po krótkim słupku, ależ wykończenie od słupeczka. O, ale wrzutka od Garetha Bale'a to jest po prostu niemożliwe, ale Pedro Neto tego nie kończy. I no Ansu Fati, dawaj, dawaj. <laughs> No nie wytrzymam, od słupka, od łba i nie ma gola. Oj, piękne podanie Daniego Olmo i Cristiano Ronaldo wychodzi sam na sam i lobikiem Howard <laughs> nie trafia w bramkę Ronaldo. Wchodzi Lewandowski. Nie, no szkoda, że wyszedł, bo chciałem sobie zrobić ewolucję Lewandowskiego, ale no co? Szkoda. No także słuchajcie, kolejny już chyba trzeci player pick 85+, jak na razie w każdym poleciała karta Team of the Season. Teraz też mamy kartę Team of the Season, niestety nie, to jest Kevin De Bruyne i w drugim będzie Bruno Guimarães. Myślałem, że ten Kevin to będzie w wersji TOTS. Także teraz paczka 10 piłkarzy ocenie 82 plus bez karty TOTS niestety. Oczywiście te karty mogą być w środku, bo to jest popsute jak zawsze. I uwaga, no tym razem nic nie ma. No tak szczerze, słuchajcie, no to na rozpoczęcie TOTS otworzyłem totalnie wszystko, co się dało. Wszystkie paczki 10 razy 82, wszystkie paczki 14 razy 83 i wszystkie playerpiki, które dzisiaj się pojawiły. Także myślę, że było spoko. Trafiliśmy oczywiście kilka kart TOTS. Dajcie koniecznie znać w komentarzu, czy udało wam się już coś ciekawego trafić. Słyszymy się w następnym odcinku. Trzymajcie się, do usłyszenia. Cześć!